Cześć! Dzisiaj mit numer dziewięć. Sesje kobiece są tylko dla pewnych siebie kobiet. I tutaj dochodzimy do bardzo ważnego tematu związanego z sesjami kobiecymi. Moje drogie panie, okazuje się, że to właśnie większość kobiet, które nie do końca są pewne siebie, decydują się na tę sesję. Idą na nią w celu właśnie, żeby zdobyć większą pewność siebie. Żeby poznać siebie na nowo, odkryć siebie na nowo, przypomnieć sobie, jaka byłam kiedyś, albo inaczej, poznać siebie na nowo zupełnie, odkryć w sobie nową osobowość. Te sesje fotograficzne potrafią działać bardzo często jak terapia psychologiczna. Wiele moich klientek yy, określa później po sesji fotograficznej, że było to dla nich niesamowitym przeżyciem. Przeżyciem, podczas którego raz, że świetnie się bawiły, dwa, cała procedura, ceremonia przygotowań, poszukiwania odpowiednich stylizacji, a może i nawet zakupy specjalnie na sesję, specjalnych ubrań, które być może nawet do tej pory nie miały śmiałości zakładać albo nie sądziły, że będą w nich dobrze wyglądały. Okazuje się, że nie miały racji i na zdjęciach wyszły doskonale. Cała otoczka, która jest stworzona podczas tej sesji, łącznie z opieką fryzjera i wizażystki, powoduje, że się odkrywasz. Twoje dobre samopoczucie powoduje, że stajesz się inną osobą, stajesz się naturalna, stajesz się naturalnie piękna, taka, o jakiej sobie już zapomniałaś. Później oglądasz zdjęcia, które ci przekazuję i się nie poznajesz, bo widzisz, że nie wyglądasz inaczej niż modelki z żurnali. Wyglądasz dokładnie tak samo pięknie. Nabierasz pewności siebie, nabierasz przekonania do siebie i to, co najważniejsze, na nowo odkrywasz miłość do siebie.